Dzień dobry, jest wtorek. Z samego rana, a dokładnie ósma. Zaczęliśmy dopiero o siódmej się obracać, ponieważ jest... Ponieważ było mokro. I jak jest mokro, to nie kombinuję. Ładujemy dęba. Są my u farmerka przy polu. Nie niszczymy pola od farmera. Farmerów trzeba se szanować. To są dobre ludzie. Dają nam papu, więc trzeba się szanować. Mama już ustawiona, było się ciężko obrócić, nie nagrałem, bo było cima jak w dupie. I mam w ogóle nowy sposób na okamerowanie na takim lekkim podwyższeniu. E, co miałem gadać? Obróciliśmy się, zaczynamy ładować. Jest ciasno, bo nie chcę iść bliżej poltera, ponieważ mogą się różne rzeczy wydarzyć i lepiej być z dala od drzewa, jeżeli jest taka możliwość. E, ciekawe, jak to teraz będzie widać. Mama siedzi, wypełnia papiery, robi się tam administrację. Pokaż. Teraz chyba moich rynków nie będzie widać, ale zobaczymy, czy się nie będzie bujać czasem, wiesz? Dobra. Pompa już chodzi. Co robimy? Mamy polter z fajnym dębem. Ej, tam mi się obudowa. Już chyba trzeci raz mi się śruba popuściła. Muszę to jeszcze przykręcić, bo roleta już nie dzwoni, to teraz słyszę, co innego dzwoni. Eee, fajnie. Daleko trochę mam, bo nie chcę dalej podjeżdżać. Nie chcę temu farmerkowi pola niszczyć, nie? Nie robi się takich rzeczy, jak nie trzeba, tak? Kiedyś jak byłem młodszy, to pewnie by się tam wpierdolił, nawet by się nie pytał, nie? Ale, ale moim zdaniem po co? Jeżeli nie trzeba, to nie niszczymy. Dobra. To pójdzie na O S B, a tam na Paulinę sobie odkładą taką <clears throat> drzewo. Drzewo, które może iść do automatu, nie? Czyli, czyli po prostu lepsza jakość drewna, która se pójdzie na automat. Nie ma co się śpiechać. A są my w ogóle daleko. Fajne widoczki tu będziemy mieli. O, czekaj, to może tą wyżej. Są my w ogóle dość daleko, ponieważ ee, są my w okolicach Marburga. A to czyli jak dla nas to już jest daleko, ale też tutaj mamy projekty. Więc chujowo się tu jedzie teraz, bo kto tam jeździ po Niemczech, to pewnie wie, że czterdziestka piątka. No, wleź tam. No właśnie, jak jest daleko, to jest Ciężko sobie to potem pokładać. czterdziestka, <clears throat> czterdziestka piątka jest zamknięta i jeżdżamy przez Winterberg, bo w ciągu dnia przejechać kolonię to, to znaczy stać w korkach, nie? Także nie ładujemy się tam. Dobra, a ten w sumie nie może być. Albo może być, zostawimy go. Fajny jest. Dobra. To co, mama robi przyspieszenie. My sobie to załadujemy. I odpalę z powrotem jak, jak poładuję, no. Jak się to skończę ładować. Pewnie to będzie ciężkie. Jak to dąbek, nie? Dobra, mama przyspieszy, a stary ładuje. Ej, Piku! Chodź tylko!
Chodź tylko. Dobra, musimy zakończyć, bo mi bateria pada. Podłączysz mi kamerkę?
No.
Dobra, panie, musiałem zakończyć chwilowo nagrywki, bo oczywiście mi bateria padła, nie? Mama, zdupczyli my to. Ale ciekawe, może się to dokupić, nie? Ten zestaw tych... tych... Ej, to jest ta chujowo szekla.
Wyjebię.
No teraz już git, ale przyjademy na D T M, to trzeba to wyciepać. W sumie mogłem wziąć dwie od razu. Ciężkie jak skurwysyn. Prawda, mama? Teraz będę cofał do drogi godzinę czasu. Ja ci obróciłem twoje auto, mogłeś mi wziąć moje obrócić. <laughs> No, tak by to było. Trzeba by to było zrobić am, czy nie? W sumie...
Masz tam gotowe wszystko.
Ja? Ty jest przechuj. Ja się chyba z tobą ożenię, ty. Co o tym sądzisz?
Co?
Mówię, że się chyba z tobą ożenię.
Co?
Ożenię się z tobą. Ej, a wiesz jaki jest? Najgorszy posiłek, jesz go raz w życiu, nie? Ten posiłek i masz całe życie zjebane. Wiesz jaki to jest posiłek? Tort weselny. <laughs> Daj, tata zrobi. No. Pechluj, stara. Zrób hop hop. <laughs>
To
Nie no, zapniemy już, nie? Chyba tego nie wypierdolę. Czemu tu są pasy nieprzeciepane? Czemu to jest nie narychtowane? Czemu to jest nieporychtowane jeszcze? Mamusia jest malutka, to mamusia tam w krzaczkach już idzie, ja już tam atakuje.
Naładowali mi w ogóle Paulinę. Takie po dwa metry naładowałem, nie? <laughs> Poszliśmy na wagę zobaczyć, trzydzieści dwa tony ładunku. Teraz ma dwadzieścia pięć sześćset. No to tak. Powiedzmy, że tu chociaż ona jest ciężko na pusto, bo ta naczepa, ona nie wygląda, ale ona jest ciężko. Paulina na pusto waży szesnaście siedemset. Może dlatego, że tu są te skrętne ośki, nie? Ale, ale ta poprzednia naczepa, ta czarno, to w sumie wygląda tak samo jak czy to Szmitka, czy czy czy, czy kurwa M H S K, no może jak M H S K bardziej to wygląda. Kłonicówka z M H S-ki, ta bo jest dłuższa, nie? Tamta, ta kłonicówka z M H S-ki jest krótsza. Tu widzisz, mam trójki pokładzione i wszędzie szpary są dość duże, nie? dwanaście metrów i szpary. Także jest ona troszeczkę dłuższa. Będziemy mamie to pomóc tam jeszcze dopiąć. No i w sumie nagram troszeczkę podczas jazdy. Mama? Kurwa, ja tu nie idę po tych malinach. Nie chce mi się ten. Kurwa mać. Kaś tu stanęła!
Ja
Co ty robisz? Pod dyszlem przechodzisz?
No.
Przechodzisz mi pod dyszlem? A ty kurwa. Ty hachorku. Czekaj, ta jaszczurka jest taka fajna była.
Ja tu miałam posprzątane to było.
No, widzisz? Ej, a ten, nagramy trochę z jazdy. Jak, jak pojadymy, taki zrobimy nagranie. Ej, rzuć mi!
Boże.
Co?
To na głowę to.
Daj mi szekla. I nagramy trochę. Ciul. To już mogłaś podać, no. Ała, kurwa, i w te maliny mi to wdupiła. <laughs> Ej, i ten. Nagramy trochę podczas jazdy. I wieczorem złożysz filma. Mama robi hop hop. Hop hop hop. A ten, co miałem jeszcze mówić? E... No i w sumie odcinek będzie nagrany, nie? Bo to załadunek było trzydzieści sześć minut do, do przyspieszenia, bo to zeszło dość długo, ale sortowałem to na bieżąco. Ej, w ogóle trzeba powiedzieć, żeby nowe pasy dali. Bo ten już nie ma. Bo ten już wygląda jak z okna na plac. Dobra, to jedzie, tu i git. Mama, fechluj na dół i musisz jechać w prawo, w lewo tam nie wyrobisz, nie? Tam było fest po łuku, co?
No.
To pojedziesz w prawo, albo idź tam, bo ja nie będę tu iść przez tę malinę. Pojedziesz na dół, to ta kamera chyba mi opadła, jak ja tak ją trzymam. <laughs> Mama se pod dyszlem go dohipnie.
I ten. Jedź tam w prawo, bo tam się nie wyrobimy. Tam patrzę, tam jest rów. Tam po prawej stronie, bo...
Ja czekam na ciebie to.
Ale to nie chytaj tego pobocza tam. Normalnie staraj się wyciągnąć jak najbardziej do drogi. Do końca drogi koniem dojeźdź do samej. Lepiej jak koń pójdzie w rowie niż jak na czepa, dobra? Konia mi tam wyciąg na maksa do przodu i skręć w prawo. I zjedź tam, stań po prawej stronie i kurwa czekaj, dobra? Fajnie, cieszę się. Dobra. Zbieramy się i ja cofam na dół i po drodze coś dogramy do, do tego, żeby, a żeby coś tam wyszło. Mama mi już kanapki zrobiła. Kurwa, zaraz będę jadł po drodze. Fajnie. Dobra, tniemy i po drodze coś wstawimy jeszcze. I będzie vlog numer osiem. Będzie gotowy. Dobra, panie, ja już się scofał z wierchu. Jak nie ma obczaić, bo tu mama goda, że w lewo też wyjadymy. Bo ogólnie powinniśmy jechać w lewo. Tyle, że trzeba to obczaić. Oła. Siema, stara. Jak to tu wygląda, panie? Wyjdzie w lewo spokojnie. Chodź, karakan, dawaj. Ładnie wyjdzie w lewo. Te skrętne fajnie chodzą w tym. Dobra, no fachluj w lewo mocno. No. I ciąg się tam w prawo, no. Znaczy tam już, no, dobrze idzie, pięknie. Dobra i stań, morda! Stań tam po prawej stronie! Stań po prawej i przyjdź mi tu, dobra? Bo ja będę cofał tam, żeby mi tu kiery nie wykurwił w auto, dobra? Pytę. Cieszę się, że się rozumiem. Dobra, idziemy, ja też cofam na dół. Nie wiem, czy bym chcę tego jednego tutaj... Chuj tam może być. Trochę przystaje, no. Dobra, ja sobie go zetnę. Dawaj, stara. Co to za kurwa zwolnione tempo?
Jadymy, trzeba jechać. <clears throat> My już śmigamy. Mamusia na prowadzeniu, ponieważ mamusia jest mocniejsza. Mama gdzieś tam koło czterdzieści trzy tony będzie miała, a już czterdzieści jeden.
Ile tobie tam pokazuje?
czterdzieści jeden. I Maniek lepiej idzie, nie? Volvo to jest pizda właśnie. Te silniki już są tak ograniczone tymi mapami śmiesznymi eko. Już się w głowie nie mieści. Tego mana, co miałem wcześniej, tego D trzydzieści osiem, to by rozerwał te Volvo, potargałby te Volvo. No tyle, że spalanie, nie? Volvo teraz mi czterdzieści, czterdzieści osiem pokazuje. Fajne tereny w ogóle. Kurwa, i te wycieraczki, nie? W tym Volvie <laughs> połączone. Znaczy połączone. Zamiast włączyć retarder, to w większości jak robisz coś innego, jak się nie skupiasz, nie? To raczej włączysz wycieraczki. Tutaj pamiętasz, to jest to miasteczko, co ci kiedyś ten gościu wymusił. Tutaj dojedziemy na sam dół i będziemy w prawo skręcać.
Mi wymusił?
No, z John Ceną tutaj jechaliśmy i tam babka jakaś, czy gościu wyjechał autem z lewej strony. To jest ta sama droga, z John Ceną tutaj jechaliśmy na dół. O, ale piękny. Kurwa, to auto mi się zawsze kojarzy z G T A San Andreas. Jak się ten, ja nie pamiętam jak się nazywa, Chevrolet. Kurwa, nie Colorado. Kurwa, nie pamiętam. Ale on mi się zawsze... On się nazywał, to auto się nazywało w, w G T A San Andreas Sanchez. Sanchez, Sanchez, nie wiem jak to odczytać, ale... Ale pamiętam, no, jeździło się tym autkiem. Fajnie się nie skakało, nie? Kto grał, ten wie. <laughs> Tutaj w ogóle spoko landy są niemieckie, takie... Ja to mówię mniej betonowe, nie? Bo to, tu gdzie ja mieszkam na górze, w Nordhornie, to wiesz, sam beton, nawet trawę nigdzie nie ma, mi się to nie podoba. Ja to najlepiej już... A, mówiliśmy już gdzieś nawet na filmie, ja bym wrócił z Pauliną do... do gór z powrotem, nie? Mieszkaliśmy trochę w górach i... Chyba najlepszy klimat, nie? Jeszcze pamiętam, wtedy miałem B M K Gran Turismo dwulitrówkę i tylko w tył napędzie, nie? Ja pierdolę, tam w tych górach, jaka tam była masakra. Jakie tam kombinacje...
W prawo mówisz tam?
After two hundred meters, turn right, E two hundred fifty-five.
Si, w prawo, no. Jakie tam były kombinacje daltońskie, żeby tym autem wyjechać w tych górach. Kurwa, dziesięć metrów przejechać, pięćdziesiąt razy wycieraczkę pod koła podłożyć, nie? Masakra tam była.
No, ale, ale klimat ogólnie zajebisty tam, nie?
Turn right.
Jako, jako, no jako miejsce do mieszkania, no to klimat bajera, nie? O, tutaj w tym samym miejscu TikTok kiedyś powstał, jak jechaliśmy tak samo dębem załadowani. Tutaj właśnie dużo dęba z tych okolic wozimy. Dęba i buka. Co ty mi tak chłodzisz, ty kurwa gościu? Ocipiałeś? Stary w ogóle jechał na międzymostówce. Ale międzymostówka może być, to się nic nie dzieje. A miałem włączoną, bo jak tam cofałem na dół, a mama jak ładnie poukładana. Jak zjeżdżałem na dół, to miałem, wiesz, poprawiałem się kilka razy. Bo ja tam jakiś mistrzem cofania nie jestem, tym bardziej jeżeli trzeba cofać do tyłu osiemset metrów. No to wiadomo, że trzeba się poprawić. Nie zawsze ci wyjdzie tak, jakbyś chciał. I popatrzcie, jak mama idzie. Kurwa, ona ma czterdzieści trzy tony, patrz jak man ucieka. A Volvo? I ktoś mi powie, a bo na eko jeździsz. Chuja tam, ja mam wyjebane w te eko, tak samo jak mam wyjebane w spalanie. Kurwa, man hopie idzie lepiej niż, niż Volvo. <clears throat> Tam to rwie tą kabiną masz, jak ruszasz załadowany, to rwie kabiną do góry. A Volvo to tak, kurwa, no. Scania to Scania. Scania by była lepsza. Właściwie opatrzę do siebie. Albo pięćset osiemdziesiąt w Usie fajna jest teraz. W Usie fajna Scania jest. Ta żółta. U cioci też tam jest parę fajnych Scanii. <clears throat> I w Niemczech stoi zajebista R siedemset trzydzieści. czterdzieści cztery tysiące euro za nią chcą. R siedemset trzydzieści i piętnaście tysięcy euro za tandem do niej chcą. Fajny komplet by był za, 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 za sześć dyszek. sześć dyszek euro netto, fajny komplet by był. I siedemset trzydzieści. Jedni mówią, że chujowe silniki, a drudzy se chwalą, więc... Więc no różnie to można interpretować, nie? Wiadomo, tam chyba pięćset osiemdziesiąt najbardziej kozacka, nie? Że, że tam najwięcej. W ogóle jeździłem kiedyś pięćset osiemdziesiąt i chwalę sobie, chwaliłem sobie, no. Miała mocy, mocy miała wystarczająco. Jeździłem pięćset osiemdziesiąt i sześćset dwadzieścia i co najlepiej, że ta pięćset osiemdziesiąt szła lepiej niż ta sześćset dwadzieścia. No ale to tam wiesz, już auta miały przebiegi po siedemset osiemset tysięcy, nie? Więc może być wiele rzeczy, ee, w których mogły wtryski gorzej chodzić. No albo wiadomo, no różne rzeczy już się mogą tam dziać, nie? Przy takich przebiegach. Ale ta pięćset osiemdziesiąt była mocniejsza, dużo mocniejsza, no. Tamta to kurwa, ale wały lubiała ukręcić tam. W tej firmie co robiłem, to chyba z trzy razy był wał ukręcony. W Mańku też ukręciłem, ale Maniek miał taką taką robotę, żeśmy wtedy mieli, że trzeba było po prostu napierdalać i tyle, bo mieliśmy, ja byłem w czwartek na miejscu i wywoziłem czwartek, piątek, miałem wywóz, w sobotę mieliśmy tam ładować naczepy, w sobotę mieliśmy ładować naczepy i problem był w tym, że to trzeba było w dwa dni wywieźć, no i co, no się napierdalało, nie, jak szalone.
Naładowałeś na auto i targałeś jak szalony. O, tu jest fajne miasteczko teraz. Przez takie pipidówy będziemy przejeżdżać.
After three hundred meters, turn right, B two hundred fifty-five.
Jedziemy w ogóle dwieście pięćdziesiąt pięć w kierunku Winterberga. W kierunku Winterberg. I później się będziemy kierować na czterysta czterdzieści pięć chyba? I czterdzieści cztery do jedynki, jedynką na dół do czterdzieści pięć na Dortmund. Dobra. Mama tu wyjedzie, zaraz będzie winkiel w prawo. Mama się ciśnie. Mama się ciśnie, ona jest malutka, a przejdzie zawsze. No. No a ty co to kurwa robisz?
Turn right, B two hundred fifty-five.
No mi tu będziesz przed mordę wyjeżdżał. Dobra, ja robię cięcie. Jak po Winterbergu pojedziemy, tam jest ładnie. Można jeszcze coś nagrać. I... No i co? Odcinek będzie gotowy. Proszę Państwa, także my lecimy. A wy zaraz będziecie oglądać, jak wygląda Winterberg. Piona. Dzień dobry Państwu ponownie. W sumie nie dzień dobry, bo to kontynuacja odcinka.
Zamknąć okna dzisiaj do spania.
No, mnie też właśnie gardło bolało. Jedziemy z mamusią. Byliśmy w Dortmundzie, zwróciliśmy się. Wracamy z powrotem, jedziemy w sumie w to samo miejsce. Psy tam stoją, konia walą. A tu mnie wyprzedza B M K pewnie dwa zero i ciekawe, czy się już zepsuła, czy jeszcze nie. Bo one się lubią spierdolić czasami, że tak powiem. A tutaj jedzie za nim samochód, który mogę powiedzieć, że jest fajny. Jest to Mercedes, kurwa, C-klasa czterdzieści trzy. Te dwulitrówki są spoko, kurwa. W ogóle taka ciekawostka, nie wiem czy wiecie, ale Mercedes A czterdzieści pięć to jest seryjnie produkowany najmocniejszy dwulitrowy silnik benzynowy. Produkowany seryjnie, ona tam ma chyba czterysta trzydzieści jeden koni.
To był jakiś szybki Mercedes.
Patrz, mama zauważyła Mercedesa. Tak, no, ale to był C czterdzieści trzy. To on tam ma chyba, kurwa, nie wiem, trzysta osiemdziesiąt koni? No tak.
Ale nawet tak to wyglądało, powiem ci.
Co tobie się kombi podoba? Kurwa mać.
Co?
Przecież to kombi było, gościu. Kombi ci się podoba?
No właśnie dlatego mówię, że nawet to wyglądało, a co mi się kombi nie podoba przecież.
Nie, no C L S sześć trzy lepszy będzie. Lepszy, lepszy.
No ja myślę, że najpierw to G L.
I... Tak, mama lubi Mercedesy, tylko że mama chce G L E sześćdziesiąt trzy S Coupe A M G. To jest chyba, kurwa, najdłuższa nazwa pojazdu, jaka istnieje. I jak wszystko dobrze pójdzie, to w przyszłym roku taki będzie u nas stał, tylko że Eee, na pewno nie ten czterolitrowy, bo ta najnowsza wersja już jest w czterolitrowym silniku, a ta poprzednia bodajże do dwa tysiące dziewiętnastego, nie chcę teraz mówić głupot, ale tam bodajże do dwa tysiące dziewiętnastego wychodziła w silniku pięć i pół i taki będzie. Z niego można robić cuda później i, i takiego byśmy chcieli właśnie. Fajne autko. Chociaż ja tam i tak jestem zakochany w C L S-ie i moje marzenie będzie spełnione albo C L S, albo C-klasa, ewentualnie E-klasa, ale musi być z silnikiem sześć przecinek dwa litra. Znaczy no, sześćdziesiąt trzy dokładnie, ale... Znaczy nie, sześć trzy się nazywa, ale tak naprawdę to jest sześć przecinek dwa litra. I tylko najlepiej, żeby był jeszcze ten pięćset siedem koni, bo on tam ma wałki z S L S-a. No i jest kurwa dużo bardziej agresywny jest. Jest bardziej agresywny, ponieważ miałem okazję kiedyś jechać S-klasą pięćset dwadzieścia pięć i ona nie jest taka agresywna jak ten pięćset siedem konia. Właśnie ze względu na te wałki. Także co, mamy końcówkę, dogramy sobie to do tego odcinka. No i dojedziemy na miejsce, zostało nam trzydzieści kilometrów. Ogólnie dość długo się tutaj jedzie. Byliśmy na, byliśmy na Arsbergu się tankować. No to jedziemy godzinę, godzinę czterdzieści sześć jedziemy z Arsberga, przekroczyliśmy Winterberg. No i co? I lecimy z powrotem tam. Ładować mi się już dzisiaj chyba nie będzie chciało. Chociaż zobaczymy, jak będzie spoko miejsce, to jeszcze wrzucę mamę. I co? No i do następnego odcinka. Następny odcinek wleci w sobotę, bo jeżeli jest dobrze, to ten się pokaże dzisiaj. dwudziestego pierwszego października jest. Kurwa. Za siedem dni mam urodziny. Będę kurwa walił w kocioł. Nie, żartuję. Nie spożywam alkoholu ostatnimi czasy. Jestem osobą trzeźwą i bardzo dobrze się z tym czuję. Kurwa, wiedziałem, że ten radar kaś będzie. Widziałeś radar czy nie? Po prawej stronie był.
A jeszcze nie, ja jadę sześćdziesiąt osiem.
No, jak chuj, sześćdziesiąt osiem. Eee, był właśnie, widziałem wcześniej busa, ta piątka stała po prawej stronie i wiedziałem, że gdzieś tu pewnie będzie rozłożone.
Ja jadę sześćdziesiąt osiem.
Także ja jestem trzeźwy i czuję się z tym bardzo dobrze i póki co nie zamierzam tego zmieniać, bo życie w trzeźwości jest lepsze, chociaż też dobrze czasami drina pierdolnąć na wyluzowanie się, ale ja to twierdzę, że ja już swoje wypiłem i na trzeźwo człowiek jakiś taki lepszy, mądrzejszy jest. Także polecam również wszystkim. I no i co, do następnego odcinka. Jeżeli się Wam podobało to, co robimy, to proszę zostaw subskrypcję, lajka, zostaw komentarz. Ostatnio pod filmem zapomniałem włączyć komentarze i chyba tam tysiąc osób obejrzało film i dopiero po tysiącu włączyłem komentarze. Sorry za to, czasami popełniam błędy. No ale co zrobić? W ogóle fajne miejscówy tutaj są i widać przepiękną jesień złotą. Jak na przykład tutaj, gdzie jest to drzewo, a tam zapierdala sobie pan z plecakiem. I ciekawe, czy jest to Turek i był zapierdolić Jumę w sklepie, czy nie? Czy on tak sobie na spokojnie idzie? A może na spokojnie idzie. Chuj go wie.
Także kończymy. Dziękuję bardzo za oglądanie. Jeżeli możesz, zostaw suba, komentarz, lajka. Jak ci się nie podoba, to napisz mi, że mam kurwa się jebać na łeb. I tak mi to różnicy nie robi, bo jest zbyt dużo tych hejterów, żebym się przejmował tym, jak bardzo ich nudne życie wpływa na to, że muszą wylewać swoje boleści ze swojego życia na moje życie, które i tak mnie nie interesuje, bo zanim on, ten hejterek, doskoczy do mojego poziomu, to jeszcze kurwa trochę kwiatków przed nim. Także dziękujemy. Mama, powiedz ładnie na radiu, dziękujemy, ponieważ kończymy aktualnie odcinek. Ale ma kurwa zapłon. Ty, albo my się zeszli we dwóch na jednej linii. Mama, co ty mnie nie słyszysz, gościu? Ty, no co jest?
Ja się wstydzę.
<laughs> Tak, no. No dobra, no, ale nagrywałem czy nagrywam sześć minut, więc e, po drodze jak sobie gadaliśmy, to to wszystko słychać, więc ładnie, wesoło. Dobra, kończymy, kończymy i dziękuję bardzo. Do następnego. Następny odcinek będzie na bank w sobotę. Bądź w niedzielę, zobaczymy. Postaramy się tego robić więcej i częściej. Dzięki bardzo i pozdrawiam.